Hejka, nazywam się Laura Pogorzelska i moja historia z pływaniem zaczęła się w sumie w czwartej podstawówce, gdzie moi rodzice zapisali mnie do Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Krakowie, gdzie chodziłam do uczniowskiego klubu sportowego S M S Galicja Kraków. Aktualnie jestem w A Z S-ie na W F-ie. Bardzo się z tego cieszę, że nie skończyłam pływać, tylko dalej się realizuję w tym, co kocham. Dzięki A Z S-owi mogę łączyć i treningi, i naukę. Również poznałam wspaniałe osoby, dzięki którym dalej pływam, dalej realizuję się w tym sporcie i dlatego też chciałabym, e, innych zaprosić oczywiście do naszej ekipy, aby z nami, e, dążyli do wspólnych celów. W pływaniu mamy cztery główne style pływackie. Mamy styl motylkowy, grzbietowy, klasyczny oraz dowolny. Ja natomiast specjalizuję się w stylu grzbietowym, głównie na dystansach sprinterskich, czyli sto i pięćdziesiąt metrów stylem grzbietowym. Myślę, że samych medali mam ze sto, dyplomów myślę, że z trzy razy tyle. Naprawdę przez to czternaście lat pływania zdobyłam bardzo dużo, ym, i medali, i dyplomów, ale szczerze mówiąc, <laughs> no nie, nie liczyłam, nie liczyłam tego. Do A Z S-u warto dołączyć, ponieważ poznaje się bardzo dużo nowych osób, poznaje się wspaniałego trenera, którego naprawdę bardzo lubię. Dał mi też dużo do zrozumienia, jak inaczej mogą wyglądać treningi na studiach, że to nie są treningi takie, że wychodzi się z wody i po prostu nie ma się siły już do końca dnia, tylko po prostu są stricte wyspecjalizowane pod dany styl, pod daną osobę. Dlaczego warto pływać? Pływanie bardzo lubię ze względu na to, że jak wskakuję do wody, moja głowa się oczyszcza, mogę się rozluźnić i treningi to nie jest tylko pływanie i zaliczenie treningu, tylko po prostu już taki styl życia.
Moim małym takim marzeniem, jak byłam mała, to chciałam zdobyć właśnie złoty medal na Mistrzostwach Polski. Udało się, zdobyłam to aż trzykrotnie, także jestem bardzo z tego dumna. Natomiast takim troszeczkę większym już marzeniem chciałabym wystąpić na Igrzyskach Olimpijskich, które odbędą się w Los Angeles w dwa tysiące dwudziestym ósmym, także trzymajcie za mnie kciuki.